Dzień dobry. Dotarliśmy jak najszybciej mogliśmy.
Dzień dobry, rodzice Aleksa, tak?
Tak, tak, czy wszystko z nim okej?
Nie do końca. Aleks przedawkował. Zrobiliśmy mu płukanie żołądka. Teraz Aleks odpoczywa w pokoju numer siedem.
Moje dziecko.
Proszę poczekać. To była próba samobójcza.
Próba samobójcza? To jest normalny, zdrowy chłopiec, proszę pana. On ma za chwileczkę maturę, on musi się uczyć, on musi chodzić do szkoły, on czyta, to jest normalne dziecko. Próba samobójcza to jest pana diagnoza. Proszę natychmiast dać mi dokumenty, podpisujemy, zabieramy syna.
Proszę pójść i porozmawiać z synem.
Bardzo przepraszam za żonę. Jest bardzo zestresowana i syn zostanie.
Bardziej myślałam nad szpitalem psychiatrycznym. Niech pan porozmawia najpierw z synem.
Tak, tak.
Moje dziecko. Mój synek.
Kochanie, może Aleks powinien zostać tu, albo powinien pojechać do psychiatryka.
Co ty mówisz? Aleks na pewno nie chciał tego zrobić. To na pewno był wypadek.
Tak samo jak rok temu?
Rok temu. Jak wstanie, to porozmawiamy.